Agnieszka Kaczorowska ponownie zagości na parkiecie programu Taniec z Gwiazdami, a ta informacja z miejsca wzbudziła ogromne emocje wśród jej fanów. To niecodzienna okazja, aby zobaczyć ulubioną tancerkę i aktorkę po dłuższej przerwie. O swoim powrocie artystka poinformowała za pośrednictwem mediów społecznościowych, publikując post, na którym możemy dostrzec męską dłoń. Te zdjęcie stało się przyczyną licznych spekulacji, kto jest tajemniczym mężczyzną. Agnieszka Kaczorowska zyskała popularność dzięki swojemu udziałowi w programie, który zdobył serca wielu widzów. Jej decyzja o powrocie do show po głośnym rozstaniu z Maciejem Pelą wywołała niemałe poruszenie nie tylko w sieci, ale również wśród sympatyków tańca. Z niecierpliwością czeka się na to, jak jej powrót wpłynie na przebieg kolejnych edycji. Warto zauważyć, że program Taniec z Gwiazdami od lat cieszy się ogromną popularnością, a każda kolejna edycja wzbudza emocje widzów. Agnieszka, która teraz potwierdziła swój udział, uchyla rąbka tajemnicy na swoim Instagramie, mówiąc o intensywnej pracy, która ją czeka w związku z nadchodzącym sezonem. Na zamieszczonych zdjęciach widać z kolei męską dłoń, której palce układają się w znak milczenia na ustach Kaczorowskiej. To zaledwie potęgowało spekulacje na temat jej partnera w programie. Fani natychmiast zaczęli się zastanawiać, kto mógłby być tajemniczym tancerzem. Niektórzy wskazują na Marcina Rogacewicza jako potencjalnego partnera, z którym Agnieszka mogłaby zatańczyć. Jednak oficjalne potwierdzenie tej informacji wciąż pozostaje w sferze niepewności. Równocześnie w mediach pojawiły się komentarze dotyczące Macieja Peli, który również zasługuje na uwagę. Jego wsparcie oraz przemyślenia na temat rozstania z Kaczorowską także stają się tematem rozmów wielu obserwatorów. I choć Agnieszka Kaczorowska wkrótce powróci na parkiet, niezaprzeczalnie jej życie prywatne nadal przykuwa uwagę mediów i fanów. Czas pokaże, jakie niespodzianki przygotowała dla nas Agnieszka oraz jak potoczy się jej kariera po tym powrocie. Jedno jest pewne, z niecierpliwością czekamy na więcej informacji oraz na to, jak w nowej edycji programu rozwiną się wątki zarówno taneczne, jak i osobiste.